Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania materiału powtórzeniowego z historii Europy i świata na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. Zapraszam serdecznie. Schyłek wieku siedemnastego przyniósł ze sobą w Europie ogromne zmiany, zarówno polityczne, społeczne, jak i gospodarcze. Pod względem gospodarczym w Europie zaczęły pojawiać się pierwsze duże manufaktorie oraz pierwsze podstawowe fabryki, które położyły fundamenty pod to, co będzie w przyszłości znane jako rewolucja przemysłowa, która rozpocznie się na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Równocześnie wzrosła także rola gospodarcza dużych miast, w efekcie czego o wiele ważniejsza stała się również rola mieszczaństwa, zarówno pod względem społecznym, gospodarczym, jak i politycznym, co miało daleko idące konsekwencje dla wielu państw europejskich. Również na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku zaczęły zachodzić także zmiany w dotychczasowym układzie sił politycznych w Europie. Wiele mocarstw, które w siedemnastym wieku wiodły prym, pod koniec tego samego stulecia stały się marną namiastką swojej dawnej siły i potęgi. Dotyczyło to między innymi Królestwa Hiszpanii, Imperium Osmańskiego Turków czy Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Jednocześnie na znaczeniu zaczęły zyskiwać również inne państwa, takie jak Królestwo Francji, Holandia, Wielka Brytania, a w późniejszych latach także Prusy czy Rosja. Innymi słowy, od początku wieku osiemnastego zaczęły zachodzić naprawdę poważne zmiany, jeśli chodzi o to, które mocarstwa stawały się te najważniejsze i najpotężniejsze. Równocześnie zaczęły zachodzić także zmiany na sferze kulturowej, filozoficznej i naukowej, gdy od końca siedemnastego wieku barokowe ideały zaczęły ustępować w miejsce nowym ideom tak zwanego oświecenia, które w o wiele większym stopniu stawiało na wiarę w rozum, logikę, naukę, racjonalne myślenie oraz empiryzm, zakładając, że tylko postęp naukowy i technologiczny jest w stanie budować lepszą przyszłość dla ludzkiej cywilizacji. W efekcie czego to właśnie w tym okresie zaczęły tworzyć się podwaliny pod pierwsze nowoczesne dziedziny nauk, takich jak fizyka, chemia, biologia i wiele, wiele innych, co odcisnęło trwałe piętno na dalszym rozwoju naukowym, filozoficznym i kulturowym ówczesnej Europy.
Równocześnie, jak już wspomniałem wcześniej, zaczęły w tym czasie wylęgać się nowe mocarstwa, które zaczęły kształtować europejską scenę polityczną. Już w roku tysiąc siedemset pierwszym na obszarach Prus Książęcych oraz Brandenburgii powstało nowe państwo, jakim było Królestwo Pruskie, które szybko zaczęło zyskiwać na sile w kolejnych dekadach. Swój chrzest bojowy Królestwo Pruskie przeszło na przełomie pierwszego i na pierwsze, na przełomie pierwszej i drugiej połowy osiemnastego wieku, kiedy to Prusy wdały się w aż trzy wojny o Śląsk przeciwko państwu austriackiemu. Ze wszystkich tych trzech wojen Prusy wyszły zwycięsko, przejmując kontrolę nad większością obszarów Śląska i umacniając swoją pozycję jako nowego europejskiego mocarstwa. Równocześnie, mniej więcej w tym samym czasie, wzrosło znaczenie carskiej Rosji. Rosja, która jeszcze do drugiej połowy siedemnastego wieku uchodziła za zaścianek Europy, który odgrywał marginalne znaczenie na starym kontynencie, pod koniec siedemnastego wieku i na początku wieku osiemnastego państwo to zaczęło przechodzić poważne przemiany polityczne, gospodarcze i społeczne. Wszystko to za sprawą jej ówczesnego cara Piotra pierwszego Wielkiego, który po odwiedzeniu Europy Zachodniej i przekonaniu się, jak bardzo jest ona rozwinięta w stosunku do Rosji, zaczął on reformować swoje państwo, aby Rosja mogła dzięki temu dogonić resztę kontynentu europejskiego. Reformy Piotra Wielkiego przyniosły zamierzone rezultaty i pod koniec jego panowania Rosja praktycznie stała się nowym mocarstwem, zmieniając między innymi swoją nazwę z Carstwa Rosyjskiego na Cesarstwo lub Imperium Rosyjskie. A zwieńczeniem reform Piotra pierwszego Wielkiego było wybudowanie nowego miasta nazwanego na jego cześć Piotrogrodem, a w późniejszych dekadach nazwę zmieniono na Petersburg, a ostatecznie pod koniec panowania Piotra pierwszego Wielkiego to właśnie do Petersburga przeniesiona została stolica państwa rosyjskiego. Mniej więcej w tym samym czasie, daleko na zachodzie, za Oceanem Atlantyckim, zaczęła tworzyć się nowa potęga, nowe państwo na kontynencie amerykańskim, które powstało w wyniku zbuntowania się trzynastu brytyjskich kolonii zlokalizowanych na wschodnim wybrzeżu Ameryki Północnej. Tamtejsi koloniści już od lat byli niezadowoleni z polityki podatkowej, jaką nakładały na nich władze brytyjskie w Londynie, co ostatecznie doprowadziło do tego, że zbuntowane kolonie czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku proklamowały swoją deklarację niepodległości, przekształcając się w nowe państwo znane od tego momentu jako Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, w angielskim skrócie U S A.
Niedługo później na kontynent amerykański zostały wysłane oddziały armii brytyjskiej z rozkazem spacyfikowania zbuntowanych kolonii i przywrócenia tam kontroli brytyjskiego rządu nad swoimi koloniami. Doprowadziło to tym samym do kilkuletniej wojny znanej jako Amerykańska Wojna o Niepodległość, w której decydującą rolę po stronie amerykańskiej odegrał Jerzy Waszyngton, który stał się naczelnym dowódcą ówczesnej armii amerykańskiej, którą nazywano Armią Kontynentalną. Wojna ta ostatecznie zakończyła się w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim, kiedy podpisany został traktat pokojowy w Paryżu, na mocy którego Wielka Brytania uznała niepodległość Stanów Zjednoczonych, która w kolejnych latach zaczęła powoli rozbudowywać swoją potęgę na kontynencie amerykańskim, jednocześnie przyjmując ustrój demokratyczny, którym był całkowitym odejściem od europejskich monarchii. Na czele państwa miał, miał stanąć demokratycznie wybierany prezydent, a na pierwszego prezydenta U S A wybrano właśnie Jerzego Waszyngtona. Jakiś czas później również na terenie Francji doszło do gwałtownych przemian politycznych i ustrojowych. Pod koniec osiemnastego wieku Francja zaczęła pogrążać się w coraz głębszym kryzysie społecznym, politycznym i gospodarczym, a oliwy do ognia dolewały bardzo niekompetentne rządy ówczesnego króla Ludwika szesnastego, który nie był w stanie tym wszystkim problemom zaradzić. Zwieńczeniem tego wszystkiego była próba nałożenia na francuskie społeczeństwo nowego podatku w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym, co w konsekwencji doprowadziło do tego, że członkowie stanu trzeciego we Francji, który składał się w większości z chłopów oraz mieszczan, zdecydował się zbuntować przeciwko władzom francuskim i w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym na ulicach Paryża doszło do regularnych walk, w wyniku którego rewolucjoniści zajęli paryską twierdzę Bastylia i zrównali ją z ziemią. Wydarzenie to uważa się za początek Wielkiej Rewolucji Francuskiej, która na następne dziesięć lat pogrążyła Francję w głębokim chaosie politycznym i ustrojowym, w trakcie którego Francja najpierw przekształciła się w monarchię parlamentarną, później po obaleniu i straceniu króla Ludwika szesnastego przekształciła się w Republikę Francuską, by później przejść do dyktatury radykalnych Jakobinów, a ostatecznie stać się dyrektoriatem rządzonym przez Radę Pięciu tak zwanych dyrektorów, czyli ministrów, którzy starali się zaprowadzić ład i porządek w kraju, a na sam koniec w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym rewolucja została ostatecznie obalona w wyniku przewrotu politycznego i wojskowego, który dokonał Napoleon Bonaparte, wprowadzając Francję w okres napoleoński.
Podsumowując, na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku liczne reformy gospodarcze i społeczne doprowadziły do powstania w Europie pierwszych dużych manufaktur oraz fabryk, a także do znacznego rozrostu dużych miast i ich znaczenia gospodarczego, w efekcie czego wzrosło również znaczenie mieszczaństwa, co położyło fundamenty pod narodziny późniejszej rewolucji przemysłowej na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. W tym samym czasie zmieniał się również dotychczasowy układ sił politycznych. Stare imperia takie jak Turcja, Hiszpania czy Rzeczpospolita zaczęły tracić na znaczeniu, podczas gdy w tym samym czasie rosła w siłę potęga Prus, dynastii Habsburgów w Austrii czy reformowanej przez Piotra pierwszego Rosji. W roku tysiąc siedemset pierwszym na scenę polityczną wkroczył nowy gracz w postaci Królestwa Pruskiego, które powstało na obszarach Prus Książęcych oraz Brandenburgii. Państwo to swój chrzest bojowy przeszło podczas trzech wojen o Śląsk toczonych z Austrią, w wyniku których Prusy wygrały i ostatecznie przejęły kontrolę nad prawie wszystkimi obszarami Śląska, umacniając tym samym swoją pozycję polityczną w ówczesnej Europie. Jednocześnie na zachodzie rosła potęga nowego państwa, które powstało w miejsce trzynastu zbuntowanych kolonii brytyjskich. Państwo to zostało nazwane Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej, w angielskim skrócie U S A, i powstało ono czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, kiedy zbuntowane kolonie ogłosiły swoją deklarację niepodległości. W odpowiedzi władze brytyjskie wysłały do Ameryki swoje wojska z rozkazem stłumienia rebelii. Doprowadziło to tym samym do kilkuletniej wojny zwanej Amerykańską Wojną o Niepodległość, która ostatecznie zakończyła się zwycięstwem Amerykanów i uznaniem nowego państwa przez Brytyjczyków na mocy traktatu pokojowego podpisanego w Paryżu w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim. Gwałtowne przemiany polityczne zaszły również na terenie Francji, która pod koniec osiemnastego wieku pogrążyła się w głębokim kryzysie gospodarczym, a nieudolne rządy ówczesnego króla Francji Ludwika szesnastego doprowadziły w konsekwencji do tego, że w kraju wybuchła Wielka Rewolucja Francuska w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym, która na następne dziesięć lat pogrążyła Francję w głębokim kryzysie i chaosie politycznym oraz ustrojowym. W tym samym również czasie zaczęły zachodzić poważne zmiany pod względem filozoficznym, kulturowym oraz naukowym, gdy miejsce baroku zajęła nowa epoka zwana oświeceniem, która stawiała na wiarę w rozum, racjonalizm, empiryzm oraz logikę, uważając, że tylko postęp naukowy i technologiczny może przynieść światu lepszą przyszłość i zbudować lepsze społeczeństwo. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.